O końcu, o sprawiedliwości absolutnej. A ty? Czy jesteś zapisany w księdze życia? Komentuj, udostępniaj i rozważ to z tymi, których kochasz. I ujrzałem nowe niebo i nową ziemię, albowiem pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły i morza już nie ma. I ujrzałem święte miasto, nową Jeruzalem, zstępującą z nieba od Boga, przyozdobioną jak oblubienica dla swojego męża. I usłyszałem donośny głos z nieba, który mówił, oto przybytek Boga z ludźmi, zamieszka z nimi, a oni będą Jego ludem i sam Bóg będzie z nimi. I otrze Bóg wszelką łzę z ich oczu i śmierci już więcej nie będzie, ani żałoby, ani krzyku, ani bólu, bo pierwsze rzeczy przeminęły. A ten, który siedział na tronie, rzekł, oto czynię wszystko nowe. Narrator i rzekł, stało się, jam alfa i omega, początek i koniec. Temu, kto pragnie, dam darmo pić ze źródła wody życia.